Piękny bat Valve ukręcił sam na siebie. Valve wydał niedawno swoją nową grę, karciankę pod tytułem Artifact. Oczywiście Gaben za darmo to nic nie zrobi, więc pomimo tego, że za grę trzeba zapłacić, tu okej, to jest tak przeładowana mikrotransakcjami, że przekroczyło to wszelkie granice. Nawet za rozgrywanie pojedynków rankingowych trzeba płacić osobno. I o ile wydawać by się mogło, że gracze lubią być robieni na wszystkie strony i nawet coś takiego przejdzie tak ku ogólnemu zszokowaniu, gracze się jednak tak doić nie dali. W ciągu dwóch tygodni liczba graczy zmniejszyła się o osiemdziesiąt trzy procent, to zabolało Gabe'a i spółkę, walczą z tym, co chwilę wydając nową zawartość, ale zmniejszyć mikrotransakcje? Nie ma szans. No, coś czuję, że Artifact już serc graczy raczej nie zdobędzie. I dobrze. Ciekawostka odnośnie Assassin's Creed Odyssey. Ubisoft w niniejszym tytule zaoferowało graczom wybór płci. Można było zagrać Kassandrą, postacią, która jest kanoniczna, i niekanonicznym Alexiosem. Ubi robiło wszystko, żeby gracze wybrali kobietę, a jednak, jak powiedział w rozmowie z Game Informerem Scott Phillips, reżyser gry, mimo tego, że spodziewano się rozkładu płci mniej więcej pół na pół, to niekanoniczny Alexios pokonał kanoniczną Kassandrę. Faceta wybrało bowiem dwie trzecie wszystkich graczy. Komentarz na ten temat w dzisiejszych czasach jest zbyt niebezpieczny, więc go sobie odpuszczę. Niektórzy nigdy się nie nauczą, prawda? Bethesda znowu w ogniu krytyki, tym razem za świąteczne promocje.
seventy-six.
Jak dobrze wiemy, to od Bethesdy zaczęły się D L C w postaci zbroi dla konia w Oblivionie, czyli są mocno łasi na kasę.
This sprawling underground shelter may have been engineered by Vault-Tec, but it was built by the
I to widać w sklepiku w Fallout siedemdziesiąt sześć. Z racji świąt pojawiły się tam stosowne mikołajkowe stroje.
So that if the bombs do come, our way of life will endure.
Czekaj, czekaj, przecież chyba we wszystkich grach już tak jest, prawda? Tak, ale nie w każdej grze głupi strój po przecenie kosztuje siedemdziesiąt dziewięć złotych. Na dobrą sprawę za tę kasę kupisz w promocji jakiś ciuch prawdziwy, lepszej firmy. Chociaż tutaj akurat raczej zweryfikują to panie, które odwiedzają ten kanał, a wiem, że kilka jest. Ogólnie, aby kupić wszystkie zestawy związane ze świętami, trzeba by wydać pięć tysięcy sześćset atomów, a w przeliczeniu na złotówki, za które ów atomy kupujemy, wychodzi to mniej więcej dwieście czterdzieści jeden złotych i dziewięćdziesiąt osiem groszy. Takie tam drobne, w sam raz, żeby wydać je na brzydki strój postaci w niedorobionej grze od studia, które nie szanuje swoich odbiorców. Promocja! Bierz ta! Druga część Titanfall od Respawn Entertainment została całkiem ciepło przyjęta, a pomysł wdrożenia kampanii dla jednego gracza zyskał aprobatę. Kwestią czasu było powstanie trzeciej części Tytanów i wreszcie mamy małe wskazówki, które zapowiadają, że trzecia część powoli, pomalutku powstaje. Studio poszukuje osoby na stanowisko starszego animatora. Prosty, ale zawsze trafny hint, że ktoś pracuje nad nową grą, a w przypadku Respawn Entertainment na tytuł w tej chwili może być tylko jeden.
Hey, everybody. Happy Camsember. Can't believe it.
Można powiedzieć, że ten gamingowy przegląd tygodnia jest krótki, szybki i na temat, ponieważ zbyt wiele wiadomości się nie pojawiło.
And, uh, you know, usually people say less is more. Well, at Christmas time, I think we can all agree that generally speaking, more more.
Na koniec coś, by połechtać fanów Metal Gear Solid. David Hayter oraz Cam Clarke z okazji świąt ponownie połączyli głosy, by zrobić fanom wężów dobrze.
Look what I found! So, you see, the night before Metal.
Bardzo dwuznaczny wstęp, ale co poradzę. Głosy Solid Snake'a i Liquid Snake'a czytają razem opowieść, w której pełno jest elementów, które znamy z serii Metal Gear Solid.
'Twas the night before Christmas. All through Mother Base.
Aby się nacieszyć, The Night Before Metal Gear wymagany jest angielski.
Not a My weapons were hung by the bedside with care, in hopes that Roy Campbell soon would be there.
All right, easy now.
What? He was a pain in my...
I understand.
A na takie zakończenie zakończenia ogłoszenie. Moi drodzy, w okresie świątecznym no nie będzie nowych odcinków G P T. Kolejny odcinek zaplanowany jest na czwartego stycznia dwa tysiące dziewiętnastego roku, no ale za to w okresie świątecznym i trochę po nim pojawi się coś innego. No i oczywiście chciałbym życzyć wam wszystkim wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Trzymajcie się ciepło, hej! Serdecznie dziękuję moim patronom: Tomisko N, Maniek, Zielak, Chudzisław, Najtor. A jeśli wy chcielibyście mnie wesprzeć w prowadzeniu tego kanału, to poza lajkowaniem, subowaniem czy udostępnianiem, zapraszam również właśnie na mój profil na Patronite. Wiele nie trzeba, a wszystko cieszy. A jeśli chcecie mnie wesprzeć jednorazowo, zapraszam na PayPal. Wszystkie adresy znajdziecie w opisie filmu. Do usłyszenia następnym razem.